Szanowni Państwo, mam przyjemność zarekomendować Państwu moją najnowszą książkę zatytułowaną Rzeczy odsłonięte. No, tytuł ten może wydawać się nieco tajemniczy i właśnie o to chodzi. W zasadzie książka ta stanowi zbiór moich pisanych przez lata recenzji różnych książek, albo przedmów do nich, albo laudacji książek nagrodzonych przez kapitułę imienia Józefa Mackiewicza, nagrody imienia Józefa Mackiewicza, której obecnie jestem przewodniczącym. Dlaczego właśnie Rzeczy odsłonięte? No jest to pewna aluzja do tytułu książki pierwszego z autorów omawianych w niej, czyli tego antropologa, filozofa René Girarda, Rzeczy ukryte od założenia świata, co oczywiście ma konotację ewangeliczną. No, w moim wypadku jest to oczywiście konotacja skromniejsza. Ja po prostu uważam, że każda książka jest pewną tajemnicą, a zadaniem recenzenta, krytyka jest tę tajemnicę właśnie odsłonić. Rzecz jasna, na ogół recenzuję te książki, po które sięgałem z przyjemnością, ale też będą takie, które no niejako albo jako ostrzeżenie recenzuję, jeżeli nie są to książki dobre, no albo w pewnym sensie jakby na zamówienie czy z obowiązku. No niemniej można tu wyróżnić kilka bloków tematycznych, a więc recenzje książek dotyczących historii Kościoła, no i w ogóle zagadnień religijnych, dotyczące następnie historii polskiej myśli politycznej, na czele z monumentalnym dziełem Bogdana Urbankowskiego Źródła, ale to przede wszystkim także autorów konserwatywnych albo książek o nich, jak Michał Bobrzyński, Jan Bobrzyński, polscy monarchiści, Bunt Młodych, który aż dwukrotnie recenzowałem dwie książki o nich. Następny blok to książki z obszaru hiszpańskiej myśli politycznej i historii. Trzeci z myśli politycznej francuskiej, no bo to są dwa główne obszary moich zainteresowań. No i wreszcie blok takich tekstów współczesnych autorów bliskich mi, konserwatywnych i monarchistycznych. Także no, zachęcam Państwa do odbywania razem ze mną tej podróży po archipelagu tych 50 około książek, które tutaj recenzuję. Dziękuję bardzo.